Cześć, z tej strony B123, witam w drugim odcinku polecania kanałów widzów. I tak, w tej części jest zdecydowanie mniej tych kanałów. W ogóle zauważyłem, że spora część kanałów albo zaprzestała działalności, albo została, nie wiem, czy to usunięta po prostu przez YouTube'a, czy też po prostu ktoś usunął to konto. No ale jednak tych kanałów trochę tam ubyło. I zacznijmy od pierwszego kanału, Artystyczne Budownictwo. No to jak sama nazwa z kanału wskazuje, są tam różne takie związane z architekturą rzeczy, ale nie tylko, bardziej też z jakimś takim majsterkowaniem, także polecam kanał. Kolejny kanał to Baczek Stream. Kanał gamingowy, bardzo sympatyczny kanał, także również polecam. Cichy Klikacz, kolejny kanał gamingowy, też bardzo fajny, też bardzo przyjemny, także zachęcam do odwiedzenia tego kanału. Kolejny kanał to Dorerok, to już jest w porównaniu z tamtymi mały kanał, ale jednak jest to kanał, na którym filmy pojawiają się regularnie. Jest tam nagrywana seria z gry Train Station, pojawił się też okazyjnie Minecraft, także też polecam ten kanał. Jak ktoś lubi właśnie Train Station, lubi te pociągi, to zapraszam na ten kanał. Kolejny kanał to Dragonson, kolejny kanał gamingowy, tutaj mam głównie tutaj są live'y, także też jak ktoś lubi czasami sobie obejrzeć wieczorkiem, czy też kiedy indziej jakiegoś live'ika, no to właśnie to jest dobry kanał. Kolejny kanał to El Blanco Royo, jest to kanał również gamingowy, też bardzo fajny kanał. Trochę może ma mniej subskrypcji niż tamte poprzednie, ale też bardzo fajny, też rozwija się, także zachęcam do odwiedzenia tego kanału. Kolejny kanał to Hurricane Tracker. No i tak, tutaj mamy głównie, a właściwie chyba tylko, z tego jeżeli dobrze pamiętam, tak, filmy z Star Stable, czyli naszej tej gwiezdnej stajni, tak to można przetłumaczyć. Gdzie tam różne, tak jak sama nazwa mówi, stajnia to koniki i tam różne są jakieś dekoracje i tak dalej. No ja tej gry czy tam co to jest nie kojarzę, ale właśnie tym zajmuje się ten kanał. Bardzo też sympatyczny prowadzący.
kulturalny, także również polecam. No i ten kanał to jest największy nieobecny poprzedniej części. Jak do tego doszło, nie wiem, że nie było tego kanału. Noctis to jest kanał, który bardzo polecam. Jest to kanał gamingowy. Aktualne serie to Gothic Noc Kruka i też teraz Noctis zaczął nagrywać Resident Evil. Bardzo fajny kanał, charakterystyczne przywitanie ulala. Bardzo sympatyczny i fajny prowadzący. Także polecam ten kanał bardzo serdecznie i jeszcze raz przepraszam za to, że nie było w poprzedniej części cię Notice, ale teraz jesteś, także myślę, że w porządku. Kolejny kanał to kolejny kanał gamingowy również. Jest to kanał Szymona Czai, również bardzo sympatyczny kanał, także polecam serdecznie. Kolejny kanał, czy to już ostatni? Tak. Krótka Historia TV. Jak sama nazwa wskazuje, kanał o tematyce historycznej, także można się czegoś dowiedzieć, pogłębić swoją wiedzę, poszerzyć. Od starożytności do II wojny światowej, no wszystkie jakieś ciekawe wydarzenia. Czy interesujesz się Cesarstwem Rzymskim, czy interesujesz się z kolei bardziej może okresem średniowiecza i rycerzy, to właśnie ten kanał jest dla Ciebie, bardzo fajne, bardzo fajnie prowadzone i omawiane tematy, także polecam serdecznie. No i ten odcinek wyszedł nam tutaj krótszy, no ale po prostu tak wyszło. Jeśli jeszcze jakieś kanały mi przyjdą do głowy i tam przejrzę wszystko i niektóre osoby nie zawiesiły ani swojej działalności, ani nie zostały usunięte ich kanały, to również myślę pojawią się w kolejnych odcinkach. No i co mogę jeszcze dodać? No i jeszcze raz polecam serdecznie te kanały. I malutkie ogłoszenie jeszcze na koniec co do kanału. Tak, tutaj właśnie nagrałem ten odcinek z poleceń, który chciałem. Pojawi się jeszcze odcinek z Shakes and Fidget, drugi, bo naprawdę bardzo mi się podoba, jak ta seria się przyjęła, bardzo ciepło, bardzo fajnie. A później chyba zrobię sobie troszeczkę taką parodniową przerwę od YouTube'a ogólnie, więc o tym informuję. A na razie się z wami żegnam, także do usłyszenia i cześć.